3, 2, 1, elo!
Siemanko, jestem Dominik, a to jest Wiktor i będziemy nagrywać fasolki.
Aha, jeszcze jedno. Pod tym odcinkiem proszę
Mamy jeszcze jedna.
2000 łapek w górę i właśnie otwieramy.
Tu jest jedna paczka i mamy jeszcze gumę. Pokażę, jak to z bliska wygląda. Tak wyglądają gumy, tak fasolki. I to już są otworzone. Powiem, jakie są smaki. Jest truskawka, jest cola, jest popcorn, jest arbuz, cytryna, wiśnia, pomarańcza, jagoda, jabłko, winogrono, lody śmietankowe, tutti frutti, mango, gruszka, zgniły ser, wanilia
Jezu! Pineapple, ananas,
i jeszcze jest
pich, nie wiem.
gruszka.
Więc testujemy. Ja pierwszy.
Żebyście widzieli, jaki smak, ale pokaż do kamery. No, nie masz widzieć.
Sprawdź, czy widać. Sprawdź, czy widać.
Chwila. Widać. Padła.
Nie umiem.
Ale nie patrz, zakryję ci oczy.
Okej.
Pokaż do kamery.
Okay. Tutaj będzie w kamerze jest? W kamerze?
Mhm, jest. Teraz już patrzeć. Ja wiem.
Powiedz.
To jest brzoskwinia chyba, gruszka, coś takiego.
Twoja kolej.
No dobra. Losuję i co mi się wylosowało? Widać?
No. O ja!
O, coś białego.
Masz coś dobrego.
Mhm. Taka.
Masz kole.
Tak, kola.
Dobra, zakrywaj.
Nie pa.
Przepraszam. Widać?
Mhm.
Tego mi się połyka?
Mhm. Mhm.
Tym. Biały był?
To jest chyba...
No dobre.
Jest chyba to.
Dobre.
Panko.
Moja kolej.
A ile to jest już? Trzecie, nie?
Mhm. Widać?
Trochę bliżej. Czekaj, daj, ja pokażę może.
Nie patrzę.
Proszę.
Zgaduję teraz. Arbuz.
Chyba tak.
Jaki to był kolor?
Nie, to jest green. Myśl karta.
To jabłko. Zielone jabłko.
Mhm. Umiem chyba strasznie. Widać?
Ja pokażę. Tak wygląda. Tak od razu tego nie będziemy wstawiać, ale bo najpierw musimy zobaczyć, jak to się nagrało. Dobra, na końcu będą te gumy. I... Wiktor, chodź, nagrywamy fasolki.
On ci nas obraził, on nas nie lubi. Wiktor, widziałem cię na wyspie wczoraj.
No dobra.
Wiktor, wczoraj cię widziałem na wyspie. A wiesz, co ja robiłem wczoraj?
Co? I tutaj mamy gumy.
Ja się tam w wodzie z
I dobra, jest jeszcze nasz kolega Wiktor, chodzi ze mną do klasy, ale niezbyt go lubimy.
Ja go lubię.
I no tak, lubimy go, ale niezbyt, bo...
Ja go lubię.
Ale też, ale niezbyt.
Ej, teraz losujemy. Ej, ty wziąłeś cukierką, nie?
Mhm.
No, nie możesz.
No tam czasem zjem trochę więcej.
Mogę? Widać?
Zjem trochę więcej, to się nic.
Widać w kamerze?
Chwila. I tak. To trwa już 5 minut, ale...
Aż usiądę.
I fasolki też można wypluwać, ale nie mamy czym popluć.
Widać mnie?
Chwila, chcę zobaczyć. Widać tylko twoją głowę. O! Dobra, teraz moja kolej. Tylko tak sobie wybiorę
Siadaj na mój.
Wybiorę sobie tak, żeby było...
Tak czy nas widać w tle?
O, to jest jabłko, nie chcę jabłko, wymieniam.
Dawaj mi jabłko. Tak czy nie widać? Daj się napić. Co?
Mama nie
Okej.
To jest chyba... Mhm.
Dobra, go Sławek.
Tutaj mamy jeszcze fantę pomarańczową, tradycyjną.
Trochę widzę. Wiktor, chodź na odcinek.
Na fasolki nagrywamy i mamy nowy kanał.
Dominik, wytnij mi to.
Co mam zrobić?
Wytnij mi to.
A co mam wytnąć? O moment?
Przed chwilą mi to spadło. To też mi musisz wyciąć. Wiesz, to dalej
Dobra, ja biorę jeszcze jakąś. Dla mnie to proszę niebieską. Ale te fasolki akurat to są dobre smaki, bo one też...
To jest koncert życzeń.
To więc właściwie nie są oryginalne fasolki, ale fasolki są takie w... O, powiem wam, że w Netto można to kupić po 6 zł, a w tym małpce po 7. Czyli małpka robi złotówkę drożej, a za złotówkę już można takie gumy kupić, więc... Wiecie. Pokażę jeszcze raz. To jest ta sama firma.
Jemy te?
Gumy? Proszę. Dobra, ja ci sobie jakiś smak wylosuję.
To będzie świetny trochę.
A ja ci sobie wylosuję ten niebieski. Tak wygląda.
Ej, ludziszka. Kto umie szpelować, stawia lajka.
To nie umie też. Ale właściwie z nią jajo to właściwie nie jest aż tak złe. Ale jest takie, że się da zmiotować. Nie, czy jest takie słodkie. Też, że ma takiego cukru.
Ustałem zgniły szen.
No, jeszcze picie jest stolik. No jest kod.
Da się napić. Dobry.
Tylko wygląda w tej czapce. Trochę damska, ale...
Da się picia.
No dobra, ja jeszcze sobie wybiorę różowe tutti frutti, bo jeszcze nie próbowałem.
Też nie próbowałem różowe tutti frutti. Czekaj, tu jest różowy.
Więc ja po prostu te fasolki kupiłem.
Znalazłem różowy.
A te fasolki, nie wiem, gdzieś tam z miesiąc temu kupowałem. Albo i więcej, ale...
O! No, nie.
Miesiąc temu czy więcej kupowałem, bo chciałem mieć kanał i teraz już mam nowy kanał i nagrywam różne filmiki.
To jest Sławek.
Więc spodziewaliście się, że pierwszy filmik będzie z Mr. Planet, ale no nie chce mi się tego za bardzo nagrywać. Gdyby to nazywam się Dominik GG1. Gdyby ktoś się pytał.